Hmm. Witajcie. Hmm. Znowu.
To już jest koniec.
O co chodzi?
Nie ma już
Chodzi o to, że
Jesteśmy
zamykam moje konto, znaczy zamykam.
Możemy iść.
Kończę już moją działalność na YouTubie na koncie Piotrek trzy tysiące siedemset dwadzieścia jeden.
To już jest koniec.
A zaczynam na nowym koncie o niku dragones kropka p l, na które serdecznie Was zapraszam, jeżeli mnie oglądacie albo oglądaliście i chcecie dalej kontynuować oglądać. Te. Ostatni raz się żegnam z Wami na tym koncie. Wszystkie moje serie zostaną przeniesione na tamto konto. Znaczy playlisty zostały dodane do ulubionych, więc możecie wrócić na ten kanał, obejrzeć poprzednie odcinki i obejrzeć też nowe na nowym kanale. Tutaj gdzieś będzie adnotacja nowego kanału. W opisie też będzie, więc zapraszam do zajrzenia. Zapraszam także w takim razie wszystkich. Teraz możecie się cieszyć muzyką. Żegnam się po raz ostatni. Cześć.
Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic, nie ma już nic, nic, nic.